O ja, nic ci nie jest? Hej, cześć, witajcie, z tej strony Przemo, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Słuchajcie, jeszcze przed odcinkiem tylko powiem tyle, że mam dla was bardzo fajną informację. YouTube dał mi opcję wspierania, więc właśnie poniżej e, filmu przy subskrypcji macie opcję wspierania. Jeśli doceniacie to, co robię, jeśli e, również e, podoba wam się to, co robię, e, możecie oczywiście moją pracę wesprzeć, ponieważ nie ukrywam, że dużo mi to zajmuje oczywiście czasu, dużo montuję, nagrywam, e, także jeśli wam się podoba to, co robię, możecie tam e, mnie wesprzeć, ja wam e, bardzo, bardzo podziękuję. Oczywiście w kolejnym odcinku osoby, które mnie będą wspierać, po prostu będę również e, pozdrawiał w kolejnych odcinkach. Przed każdym filmem będę e, oczywiście pokazywał listę, kto mnie wspiera i oczywiście będę pozdrawiał te mordeczki. Jeszcze powiem tylko tyle, że e, jeśli osoby dłużej będą mnie wspierać, będę, będę robił oczywiście jakieś konkursy typu e, na wlepy, będę wysyłał wlepy moim e, wspierającym, także naprawdę się opłaca, a my już lecimy do odcinka. Bo ty coś tam miałeś, stary, na górze robić tak w ogóle.
No, na boksie nie No możemy.
To co, lecimy? Dobra, lecimy na boksika. Co robisz?
jeden osiem na y, tym, na talerzu.
Talerzu?
Feeble Hurricane'a do fejki Opobara do jeden osiem.
Łohoho, dobra, duży, skomplikowany trik, dawaj, lecisz. Ajajaj, co to był za baryk? Za bar? Gdzie był bar?
No, miałem nogę na hamulcu.
Dobra, luźno, dawaj, lecisz. Yo, elegancko. Wiesz, czemu to zrobiłeś?
Co?
Wiesz, czemu to, stary, zrobiłeś?
No nie wiem.
Bo masz wlepę Przemo.
A, to wiadomo.
Bo masz wlepę Przemo. Dobra, żółwik, stary. Elegancko. Co, najpierw rura w dół? Dobra, okej.
No nie tak jechał dół, nie?
Wiem, wiem, stary. Ajajajaj. A w ilu próbach gdzieś? Pięć prób, okej.
Też tak umiem.
Też tak umiesz?
Nie.
<laughs>
Tam jest taka rurka, była niższa, to bym to zrobił.
Za wysoka?
Ja nie, nie umiem tak skakać.
To jest wysoko? Jest wysoko.
Ej, ciężkie. Zrobiłeś to kiedyś?
Tak. Albo mogę po prostu boarda do jedenastu.
A może, dobra, a to może słuchaj, zrobisz yy, w górę hila.
Boarda do hila.
No, borda do hila. Okej, dobra.
Co?
Jak oceniasz ten triczek?
Bardzo dobra próba.
Co?
Bardzo dobra próba, ja tego nie zrobię tutaj.
Serio? Ale wysoka rura, czy co? A ile on, wiesz ile on ma lat?
Nie wiem, z dziesięć?
No, a ty ile masz?
piętnaście.
I nie umiem. <laughs> No i co? Wstyd ci?
A on jeździ na streetie.
A, no dobra, dobra. Dawaj! Aj, dobre, dobre, dobre. Jak oceniasz?
pięć na dziesięć.
pięć na dziesięć. pięć na dziesięć. Okej.
Nie no, zmieniam zdanie, dziewięć na dziesięć.
Okay. dziewięć na dziesięć. Dawaj, dawaj, Katu. Ile masz lat? O, żółwik. On ma jedenaście lat, stary.
Robię rurę.
Yo. Da. <laughs> Ale było blisko.
dziewięć i pół na dziesięć. Nie, za chwilę będzie dziesięć.
Patrz, teraz klei. Musi... Dawaj, stary! Teraz to kleisz! Wierzę, wierzymy tutaj w ciebie.
Tak jest.
Ajajajajaj. Kurczę, no nie.
Brakuje, brakuje.
Brakuje leciutko. Szybkie ten, zesznurowanie buta. Szyb, szybkie wiązanie buta. Widziałem. Dobra, lecimy.
Pożyczę ci deskę, żebyś go nagrywał.
Nie, nie, mam gimbala, stary.
No wiem, ale ja nie mogę tej drugiej. Takie lepsze ujęcie jak tak płynie.
No nie, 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 nie. Tak blisko.
Nie, to nie to.
Tak blisko, stary. Mm, musisz szybciej machnąć tego heala. Dwie próby? Okej. Okay. Na jedną, na jedną.
Gdzie jest kurwa Makuba?
Aj. Bonusowa, bonusowa. <laughs> Bonusowa. Yo, no ja już myślałem, że to stary skleisz, serio. Już to widziałem. Ostatnia, dobra, nie, dwie, dwie próby. Dwie próby. Ostatnia, lecimy z ostatnią już. Nie, teraz ci się uda, machnij to mocno. I lecimy, patrz, stary, ostatnia próba. Zrobi? Zrobi, wszyscy wierzymy. Nie, nie.
Dobra, bonusowa szansa. Tak.
Dobra, bonusowa, bonusowa. Aj, ale tu było już tak blisko, to już pięty ci zahaczyły, stary. Ja nie.
Ja pier... Nie, to już było...
No, to już było mega. To co, ostatnia? Dobra, dobra, teraz jak już nie skleisz, to...
Jo!
Jo, dobrze.
dziesięć na dziesięć, mordeczko.
<laughs> dziesięć, dziesięć, żółwik.
Żółwik.
Żółwik. Na jedną, na jedną.
Blisko, blisko.
Blisko, blisko. Bliziuteńko.
To mogę...
A ten co? Czekaj. Wow, finger. Co tam, co stary?
To mo- tutaj macie przycisk subskrybuj.
Tak, tutaj macie przycisk subskrybuj. Właśnie teraz, mordeczki, klikajcie. Tutaj macie przycisk subskrybuj. Taki sam oczywiście kliknijcie, żeby czerwony stał się szary, ponieważ oczywiście wtedy będziecie dostawiać, yy, wtedy będziecie mieć powiadomienia o filmach codziennie.
A tutaj, a tutaj, a tutaj jest mój Instagram.
A tutaj jest Instagram mordeczki, też wbijajcie, a jego jest w opisie. Słuchajcie, żeby lepsze ujęcie było, siadam tutaj na barierki. pięć metrów w dół, boję się, ale wszystko, wszystko, wszystko dla widzów. Jo, o jo, nic ci nie jest?
A, dobrze, że mam kask.
Ale zarąbałeś w barierę, stary.
Trochę.
Nic ci nie jest?
Nie, wszystko dobrze.
Dobrze, że na kasku masz Przemo.
A, no. Z Przemem jest bezpieczniej.
Jo, serio, a, ale serio nic ci nie jest?
No nie.
Właśnie dlatego nosi się kaski, nie?
Właśnie.
Nic się nie stało?
Ja. <laughs> Hulajnoga ważniejsza niż życie?
No.
Z kaskiem też nic. Dobra, żółwik stary. Próbujesz to jeszcze raz?
No.
Ajajaj, blisko, blisko, stary. Dobra, lecisz jeszcze raz?
No.
Całe szczęście masz ochraniacze. Ale widzę dobrze, bo masz kask stary i masz te. I ochraniacze. Dlatego noś się kask, co nie?
Tak.
Z kaskiem i wlepą Przemo. Nic nie jest wam straszne. Dobra, patrzcie jakie poświęcenie. Dobrze, że się wyrąbał, to jeszcze leci dalej. Jo! Żółwik stary. Elegancko.
A.
<laughs> Czemu z nim nie chciałeś przybić?
<laughs> Nie zauważyłem.
Boli cię głowa teraz, nie? Masz, masz jakieś zaćmienia?
Trochę mi się kręci w głowie.
No a teraz, ej, weź nagraj jeszcze jedną próbę, że jak nie zrobiłeś. Ale to co, teraz lecisz?
Fingera, ale myślę, że z pierwszej zrobię.
Okej, dawaj. Jak myślisz, zrobi?
Myślę, że tak.
Okej, a ty jak myślisz?
Zrobię.
Okej, a ty jak myślisz? No to dobra, to chyba zrobi. Dobra, leci, słuchajcie. Jo, prawie z pierwszej.
Jednak nie z pierwszej.
<laughs> Jednak nie, dobra, dawaj, lecisz.
Ja też spróbuję.
Okej, a tutaj będą próbować. O, wszyscy, wszyscy. Jak wszyscy, to wszyscy. Ale dzisiaj jest fajny dzień, w sensie jest dzisiaj, powiem tak, wam ciepło, ale, ale nie jest za gorąco, więc jest gicik. Dobra, leci mordeczka. Jo, żółwik.
To wszystko przez wlepę Przema. Wlepa Przema, gdzie to jest?
Tak jest, to wszystko przez te wlepy.